czternastego czerwca na całym świecie świętują krwiodawcy. Z tej okazji szesnastego czerwca w siedzibie Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Raciborzu wręczono odznaki Honorowy Dawca Krwi zasłużony dla zdrowia narodu. Od dwa tysiące czwartego roku na pamiątkę urodzin Karla Landsteinera, odkrywcy grup krwi, na całym świecie obchodzony jest Dzień Krwiodawców. Również w Raciborskim Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa zorganizowano uroczyste obchody tego święta, podczas których wręczono medale Zasłużony dla zdrowia narodu.
Jest to odznaka, którą, którą otrzymuje się z polecenia ministra zdrowia. Jest to odznaka, która należy się dawcom, którzy oddali co najmniej dwadzieścia litrów krwi, a więc tym dawcom wielokrotnym, którzy no bardzo przysłużyli się, można powiedzieć, dla zdrowia narodu, tak jak wskazuje ta odznaka. Trzeba kilkadziesiąt razy do nas przyjść, żeby zostać uhonorowanym takim odznaczeniem przez pana ministra.
W tym roku minister zdrowia uhonorował odznaką trzydziestu dziewięciu dawców z terenu, który swoją działalnością obejmuje Regionalne Centrum Krwiodawstwa w Raciborzu.
Centrum Krwiodawstwa w Raciborzu obejmuje tereny ziemi raciborskiej, rybnickiej, wodzisławskiej, żorskiej, jastrzębskiej. Także jest to obszar zamieszkiwany przez około pięćset tysięcy osób. Działa na tym terenie kilkadziesiąt klubów honorowych dawców krwi, W związku z czym no, tych dawców jest całkiem spora ilość. Tych dawców mamy całkiem sporo, wielokrotnych, to jest około czternastu tysięcy na naszym terenie. W skali kraju tych dawców jest około sześciuset pięćdziesięciu tysięcy, także patrząc na takie bezwzględne liczby, jest to spora liczba osób. W naszym centrum oddaje rocznie około trzydzieści pięć tysięcy, oddaje się około trzydzieści pięć tysięcy donacji, co też jest całkiem dużą liczbą.
Szacuje się, że krew regularnie oddaje około dwa i pół procent Polaków. W większości są to mężczyźni, którzy mogą oddawać krew sześć razy w roku. Od kobiet krew można pobrać w ciągu roku czterokrotnie. Paniom więc zdecydowanie dłużej zajmie oddanie dwudziestu litrów krwi lub jej odpowiedników, co skutkuje przyznaniem odznaki zasłużony dla zdrowia narodu.
U mnie to jest bardziej odpowiedników, dlatego że ja częściej oddaję płytki krwi, a nie samą krew. Ostatnimi czasy znacznie częściej oddaję płytki krwi. Tak się składa, że mam taki organizm, los, szczęście, tak to się złożyło, ja na to nie miałam wpływu, że mam bardzo wysoki poziom płytek krwi. Spełniam takie wymogi medyczne, kwalifikuję się do tego, żeby płytki krwi oddawać, stąd jeżeli przychodzę do krwiodawstwa, jest taka potrzeba i ja mogę oddać krew, to decyduję się, żeby oddać płytki krwi, bo znacznie mniej osób może oddawać płytki krwi niż samą krew.
Mam wiele odznak, bo mam sześć, ale, ale ta odznaka jest najważniejsza, bo to jest taka odznaka, którą naprawdę trzeba walczyć, żeby ją dostać. I jest taka satysfakcja, że można ludziom pomóc. To się zaczęło tak, że człowiek poszedł do wojska w zasadniczej służby wojskowej i zawsze był urlop za to, tam dwa dni było, nie? I no to tak. I później oddawało się co dwa miesiące i zawsze ten urlop się zbierało i wychodziło się później. No tak to się właściwie zaczęło. Także zacząłem od, Zasadniczej służby wojskowej, później zostałem zawodowym żołnierzem, no i to już tak trwało aż do dzisiaj.
Ja nie poszłam do krwiodawstwa, krwiodawstwo przyszło do mnie, a właściwie do drugiego liceum. U nas w Raciborzu przyjechały panie i panowie tutaj z Centrum Krwiodawstwa, zachęcali do tego, żeby krew oddawać. Oddałam pierwszy raz, zobaczyłam, że to nie boli, że ja się potem dobrze czuję, że mogę komuś pomóc. No i po tym doświadczeniu już zaczęłam sama przychodzić do Centrum Krwiodawstwa w Raciborzu, oddawałam krew na studiach, będąc w Krakowie, tam też była taka możliwość, więc korzystałam, oddawałam. No i tak stopniowo, jak tylko mogłam, oddawałam krew. No i zaczęło się od liceum, a skończyło się na odznaczeniu.
Niestety nie każdy może zostać krwiodawcą. Ograniczenia dotyczą przede wszystkim stanu zdrowia, ale także wieku. Górna granica to sześćdziesiąt pięć lat, dolna pełnoletność.
Organizujemy prelekcje w szkołach. To jest przede wszystkim staramy się do tych najmłodszych dawców w szkołach średnich docierać, informować o tym, bo wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że krew może być pozyskiwana wyłącznie od drugiego człowieka. Nie ma możliwości wyprodukowania krwi czy środków, które by ją zastąpiły i być może część młodych ludzi jeszcze o tym nie wie. Dlatego chodzi o to, żeby uświadamiać społeczeństwo już od najmłodszych lat, by takie osoby z wiekiem spróbowały, bo naj, najtrudniej jest spróbować, przyjść pierwszy raz, zobaczyć, jak to wygląda, dowiedzieć się, że tak naprawdę to nie boli, że trwa to krótko. Tak naprawdę chodzi o to, żeby to zaszczepić już wśród młodych, bo wtedy jest szansa, że takie osoby zostaną z nami na lata, a tak naprawdę ci dawcy są szczególnie istotni, bo to są osoby, na które możemy zawsze liczyć i w przypadku ogłaszania apeli wiemy, że takie osoby przychodzą, oddają tą krew i dzięki temu możemy pomagać drugim ludziom, a to jest najważniejsze w całej tej idei.
Na takie apele wielokrotnie odpowiadali nagrodzeni w tym roku dawcy, szczególnie ci, których krew należy do tych rzadkich.
Zdarzają się przypadki, tak jak był w moim przypadku, że czekali na moją krew. Bo ja mam zero R H minus, czeka, czekało pogotowie na sygnałach na moją krew. I, I dla mnie była ogromna satysfakcja taka, że dowiedziałem się, że motocyklista miał wypadek. No i człowiek się aż wzrusza. I te pogotowie przyjechało, zabrało tą krew i się dowiedziałem, że ten motocyklista przeżył. Jeżeli nie moja krew, ja sam jestem motocyklistą, żeby nie moja krew, no najprawdopodobniej by było po młodym chłopaku, osiemnastoletni chłopak.
Najcenniejsza jest ta satysfakcja z tego, że mamy świadomość, że komuś pomogliśmy, że uratowaliśmy komuś życie. I to naprawdę nie są slogany, bo ja pracując tutaj już przez wiele lat wiem, ile takich sytuacji się zdarzyło, gdzie ta krew w sytuacjach takiego bezpośredniego zagrożenia życia rzeczywiście to życie uratowało. Także jest to naprawdę bardzo, bardzo piękna misja, w którą powinno się włączyć jak najwięcej ludzi.
A żeby się włączyć, nie trzeba wiele. Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa czynne jest codziennie od poniedziałku do piątku. Tu specjaliści odpowiedzą na wszelkie pytania i będą służyć pomocą także początkującym krwiodawcom. Warto także rozglądać się w okolicy. Po regionie regularnie kursuje krwiobus, gdzie także można oddać krew.